71. sesja Rady Miejskiej w Policach z 26 marca rozpoczęła się coroczną akcją na rzecz hospicjum Królowej Apostołów w Tanowie. Każdego roku, gdy zakwitną żonkile, młodzi wolontariusze rozdają radnym kwiaty. W zamian w geście solidarności lokalni politycy wrzucają do puszek datki. Sadzenie żonkili odbywa się w ramach ogólnopolskiej akcji Pola Nadziei. Jednym z pierwszych punktów marcowej sesji było sprawozdanie z pracy burmistrza. Radni usłyszeli, że gmina Police zdobyła fundusze europejskie na ekologiczne przedsięwzięcia w ramach projektu Klimatycznie, Cyklicznie, Perspektywicznie.
Wyremontowane sale zostaną wyposażone w meble Dofinansowanie w wysokości 929 tysięcy pozwoli na działania na rzecz budowania społecznej świadomości i odpowiedzialności względem postępujących zmian klimatycznych.
Po tym jak rząd zrezygnował w 2016 roku z udzielania dofinansowań na leczenie niepłodności metodą pozaustrojowego zapłodnienia in vitro, własne programy wsparcia zaczęły uruchamiać samorządy. Wśród nich jest także gmina Police. Metoda in vitro jest droga i łącznie z badaniami może, w zależności od stanu zdrowia, kosztować od kilkunastu do nawet 80 tysięcy złotych. Dla wielu par, które bez powodzenia starają się o potomstwo, to ostatnia deska ratunku.
W tym roku do programu przystąpić może 15 par z terenu naszej gminy. Całkowity koszt programu wynosi w 2024 roku 90 tysięcy złotych, z czego w połowie sfinansowany zostanie ze środków budżetu gminy Police i z budżetu województwa zachodniopomorskiego.
Radni przyjęli także uchwały dotyczące przeciwdziałania przemocy domowej, zmian w budżecie, opieki nad zwierzętami, a także przyjęli sprawozdania z pracy poszczególnych komisji Rady Miejskiej. Były to ostatnie obrady Rady Miejskiej w obecnej kadencji, która rozpoczęła się jesienią 2018 roku. W niedzielę 7 kwietnia mieszkańcy ruszą do urn, by wyrazić swoje poparcie wobec konkretnego kandydata do Rady Miejskiej, Rady Powiatu i Sejmiku Wojewódzkiego. Tego dnia oddadzą głos na jednego z trzech kandydatów na burmistrza Polic, który swoją funkcję będzie pełnił przez kolejne 5 lat.
Forma rewolucji
Zgodnie z nowymi przepisami w wyścigu o fotel burmistrza po raz ostatni wystartuje Władysław Diakun, który tę funkcję piastuje nieprzerwanie od 1998 roku.
Jakie są plany odnośnie szkolenia specjalistyczne dla gminnych urzędników?
Następna sesja odbędzie się 30 kwietnia w nowym składzie.
Chciałem zapytać. Bardzo proszę o informację w tym temacie. Proszę bardzo.